Chłodny letni wieczór. Mamy trochę wolnego czasu, chcemy wypełnić deklarację podatkową. Niektórzy dostają gęsiej skórki na samą myśl. Deklaracja, formularz, wzór, druk, jak nazwać, jak to zrobić, jak sobie z tym poradzić. Otóż wcale nie jest to takie trudne i można powiedzieć, że w kilku zdaniach tę kwestię da się wyjaśnić. Otóż słowo deklaracja, czyli słowo, które widnieje na przykład na takiej deklaracji V A T siedem, to jest słowo, które jest zdefiniowane w ordynacji podatkowej. Ordynacja podatkowa jest takim swoistym kodeksem podatkowym. To, co tam jest zdefiniowane, ma potem zastosowanie do różnych innych podatków. I ta definicja mówi tak, że przez deklarację, przez deklarację rozumie się nie tylko formularz, na którym mamy właśnie to słowo użyte, ale również zeznanie, również informację, również wykaz, ale pod jednym warunkiem, że wszystkie te dokumenty składamy z obowiązku, czyli że mamy zobowiązanie do złożenia tego formularza i to zobowiązanie wynika z przepisów prawa podatkowego. Czyli jeżeli z przepisów prawa podatkowego mamy tylko uprawnienie wynikające do złożenia jakiegoś dokumentu, to nie jest to deklaracja w rozumieniu właśnie prawa podatkowego. Dobrym przykładem jest zgłoszenie, które składa się, aby skorzystać ze zwolnienia w przypadku na przykład uzyskanej darowizny od osób najbliższych. Mamy tak zwaną zerową grupę podatkową. Są to osoby nam najbliższe, określone rzecz jasna w ustawie o podatku od spadków i darowizn, w stosunku do których jak otrzymamy na przykład darowiznę i odpowiednio ją udokumentujemy właściwym sposobem na rachunek bankowy i złożymy takie właśnie zgłoszenie w określonym czasie do Urzędu Skarbowego, to nie płacimy podatku. Ale zwróćcie Państwo uwagę, my nie mamy obowiązku składać tego formularza. To jest nasze prawo. Jeśli go nie złożymy, zapłacimy podatek. Nikt nas nie obliguje do złożenia tego dokumentu. To oznacza, że nie jest to deklaracja w rozumieniu przepisów prawa podatkowego. Co to znaczy? Co to nam daje, że nie jest to deklaracja? Otóż skutkiem tego stwierdzenia jest na przykład fakt, że podczas kontroli podatkowej możemy taki formularz po prostu skorygować. Trzeba powiedzieć, że są też tacy, którzy twierdzą inaczej, że w stosunku do tego formularza mamy oblig ustawowy, bo aby skorzystać ze zwolnienia podatkowego w podatku od spadków i darowizn, mamy obowiązek złożyć to zgłoszenie. No, niemniej jednak nie ma przepisu, który by na nas nakładał obowiązek korzystania ze zwolnienia podatkowego. Zostawmy jednak tę kwestię, przyjrzyjmy się innemu skutkowi pojęcia deklaracja podatkowa. Na przykład możemy udzielić pełnomocnictwa do podpisywania deklaracji podatkowych.
Takie pełnomocnictwo jest skuteczne do każdej deklaracji, którą w tym pełnomocnictwie wskażemy. Bardzo często podatnicy skarżą się, że Urząd Skarbowy wzywa ich albo wzywa pełnomocnika, aby poprawił taki druk pełnomocnictwa, który zdaniem urzędu zawiera błędy, bo na przykład nie wskazano w nim słowa zeznanie, a pełnomocnik chciałby podpisać zeznanie. Ale pamiętajcie, jeżeli przepisy mówią deklaracja to też zeznanie, to nie musicie pisać tego słowa zeznanie, bo ono jest niepotrzebne. Jak stworzyć poprawny formularz pełnomocnictwa do podpisywania deklaracji podatkowych? Wystarczy słowo deklaracja i właściwy podatek. Na przykład upoważniam pełnomocnika do podpisywania deklaracji podatkowych w zakresie podatku V A T i podatku dochodowego. To oznacza, że pełnomocnik może podpisać i deklarację V A T siedem, i informację podsumowującą V A T U E, informację unijną, i zeznanie roczne C I T osiem, i zeznanie w podatku dochodowym od osób fizycznych P I T trzydzieści sześć L, bo to wszystko są deklaracje. O wiele mniej przyjemny skutek bycia deklaracją wynika z zakazu korekt. Deklarację można skorygować, ale nie jak się toczy kontrola podatkowa, nie jak się toczy postępowanie podatkowe. Nie wolno nam jej korygować, jak się toczy postępowanie przed U K S-em, czyli nie wolno nam korygować żadnego dokumentu w tym właśnie czasie, który przepisy nazywają deklaracją podatkową. Wracając do pełnomocnictwa, jeżeli macie Państwo problem z właściwym sformułowaniem pełnomocnictwa do podpisywania deklaracji podatkowych, kliknijcie, znajdziecie poprawny wzór, jak można to zrobić.